O, okej. Siemanko widzowie, to jest mój pierwszy długi filmik na tym kanale. A dzisiaj zagramy sobie nowy sezon Battle Royale w Fortnite. Zobaczymy, które miejsce zajmiemy. Czy będzie fajny. A i oczywiście, jeśli Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby mieć powiadomienia, jak będzie nowy taki fajny film. Podam. Ej. Ja nie mogę. A, i uwaga, teraz pociąg jest tak jak kiedyś, że będzie hakuj skrzynię i właśnie sobie na niego lecimy. To on będzie ten, zatrzymywał się tutaj. To leci. Oj, jeden typek. A jeszcze. Oj, drugi typek. Czekaj. Nie, na razie jednego mam. Dwóch. O! O! Mamy chesta, dobrze. Oj! Szybko! Dobra. Co mi wypadło? Nie wiem, tam jest typ. Dobra, jeszcze lecę po kolejne chesty. Odjeżdżamy. Nara, typie. Nara! Jeszcze hita ode mnie dostał na pewno już. O! Ło! Ale mnie dorwał. Teraz możemy na spokojnie sprawdzić, co dostali. O, jeszcze jedna skrzynia.
O, pompkę dostaliśmy. A co to tu? A tam zaraz pojedziemy. No już pociąg praktycznie zrabowany. Uuu! Mityczna snajperka. Ale fajnie. Dobra. Szybko biga wypijemy. To jest snajperka, tak? A to nie jest snajperka. Co to jest? A, to jest jakiś karabin. Dobra. A sprawdźmy, ile on bije. On bije 35 na tego. A to w sumie dobrze. Ja już grałem przedtem, widzowie, ten sezon i on działa jak ta snajperka. Tutaj są takie cyferki i one pokazują, jak daleko jest cel. Na przykład jak tam celuję, to jest około tak, tutaj pokazuje 50 i jak zaznaczysz, to też jest około 50. To naprawdę fajnie. Ale tutaj był, o właśnie. No to sprawdźmy, o co z tym chodzi. O. Tutaj chodzi jakaś postać, no. Wymaga wyższego ności. Kolekcja mieczy świetlnych. Dobrze. Nie no. Snajper jakiś. O, z tego bota snajpa wypada? Bo jak strzela snajpą, no to powinna wypadać. Czekaj, trzeba go zabić. O, i mamy snajperkę dalej. Mówią. Dziękuję ślicznie. Oj, oj, oj! Widzowie, widzieliście to? Jacie! Jacie! Jeszcze koronkę miał, ale fajnie! Co jest grane, jakiego headshota dostał. Ale to ładne było. Szybko lecimy. Ja cię. Opłacało się tego bota zabijać. No co się stało? Wsiadamy do autka. No aktualnie mamy naprawdę fajnie. Ogólnie lód mamy dobry. Zona też mamy dobrego.
To weźmiemy sobie na później. No. I tutaj bym się postarał o winka zrobić. Bo w tamtym sezonie miałem 12. No więc o! Kroki. Oj! Kurde. Przejechałem. Tutaj mi chodzi. Gdzie ty jesteś? Dobra, wypiję to, żeby mieć nieskończonego sprinta w razie. No, chodzi mi tu. Gdzie on jest? No. Przysięgam. Gdzie on jest? No, ja nie mogę. No są buildy. Jest. Ja się boję, że on na mnie kampi. Ja nie wiem. Nie, co tu się dzieje. A i tu się nie da przejść. Oj, odjeżdża nam. Oj. Rrr. No i no jedzie. Moja taktyka to teraz jechać sobie na pociągu przez całą mapę i szukać typa. A co to? A, to duszek? A i spadłem. A co to znowu? Tutaj jest jakiś znacz. Nie, nie Peter. O, da się znowu hakować tu. O. Niszczymy poduszkę. Nie. Kurde. Czy tutaj? O! Nie, tam nie ma. Może ja komuś rzucę soczek, to przyjdzie. O, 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 o! Plecy, plecy. O! O to właśnie chodziło. Skok taktyczny. Taktyczne 46. Nie no, się nie rozgrzałem przed tym odcinkiem ogólnie, bo ja dopiero z treningu wróciłem.
Dobra, weźmy sobie soczek. Soczek numer 2. No dobra. Sobie potańczę emotkę, a czemu nie? No dobra, to lecę. A może by ktoś się nabrał na trapa z koronką. Ktoś by chciał może koronkę? <laughs> Nie no, tak nie robi. Nie róbmy, żeby nam nie wygasło. O, jeszcze dwa. Ja bym jeszcze poczekał, aż będzie kolejny zone, aż w końcu będzie Shogun X. A na razie to tutaj widzimy, medalioniści są tak 800 metrów. O Jezus, ukowałem się. O! Przydałby się jakiś mieczyk świetlny. Chyba każdy wie. Nie! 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 Ej, nie widzowie. Ja ogólnie nie chciałem tańczyć, chciałem sobie obudować to. A to z przyzwyczajenia mi się kliknęło. Chyba teraz mogę tańczyć. No tańczę i nic. Ale... Dobra, bo tam typa widziałem ogólnie, tam auto jechało. Czekaj, gdzie jest najbliższa... Aha, jabłeczko. Gdzie jest najbliższa woda? Hop! Kamienie kitsu. O! Hops! Oj, poczekajcie, no piknij, piknij. No i się boi piknąć. Hops! Ale dostał pompę.
A medale są już blisko. Czy ja tam widzę autko? Widzę autko. O, jeszcze coś nam lata. O, nie, tu nie ma nikogo. O, dobra. Widzę jedną ciekawszą rzecz nawet od medalionisty. Medalionistę bym w sumie wjechał trochę później. Na razie bym chciał zdobyć miecz świetlny. Tak mi się wydaje. No bo ja gdzieś słyszałem, że niby jakieś postaci się respią na mapie i się dostaje jakiś miecz świetny, jakieś supermoce. O, no jestem. I co to robi? No mam miecz świetny. Dobra, i mogę tak fajnie skakać sobie, to zauważyłem. A coś jeszcze? Blokować. O, a tak. Co jest? I mogę normalnie sobie przepchać normalnie tego, jakieś rzeczy. Czekaj, trzeba snajpę zrobić tak, karabinek tak. No i iść na medal. Gdzie jest medalionist? Nie wiem, dla pewności rozwalimy statek. Leczy się statek. Ale medalionist! Uuu. Oj, bo jest problem. Dobra, rozwalamy mu ten statek. Rozwalamy. Nie poddajmy się. Wybuchaj. A! No i gdzie jest typ? No nie ma typa. Ej, no co jest grane? What? To gdzie on jest? O, dobra, kroki. Kroki miałem przez sekundę, on jest blisko. A! A! Nie, proszę, nie, nie, proszę, odepchnę cię. Odepchnięcie! A! A! Zostawcie Manojka! Tam ciągle gra muzyka, nie! Zostawcie Manojka! Tam ciągle gra muzyka.
Spokojnie. Mini, mini. Chciałbym dać taką snajpę jak z początku. 60. Dostał snajperkę. Uj, nie! Aj. No jeju. No niestety padłem. 12. miejsce. Ale bardzo fajny sezon ogólnie oceniam. Te blastery, fajne jest w nich to, że mają nieskończone ammo. I te miecze świetne, nowe są fajne. Jeszcze nie wiem, co robi medalion, ale to w innych odcinkach. No to dobra, to pa.